Kochani, rozpoczniemy modlitwą. Tego proszę zgromadzenie o powstanie, a ja uklęknę. Dobry nasz Wszechmogący Boże Ojcze, dziękujemy Tobie za ten przywilej, że możemy otwierać Twoje Słowo i uczyć się z niego. Prosimy Cię, byś był tu wśród nas obecny, przez swego Świętego Ducha. Działa nasze serce i umysły, byśmy mogli przyjąć wszystko to, co masz dla nas do przekazania. By było to dla nas użyteczne i abyśmy my dla Ciebie również mogli być użyteczni dzięki temu Słowu. O to Cię prosimy w imieniu Jezusa. Amen. Ewangelia Mateusza, rozdział 22, wersety od 1 do 14. A Jezus odpowiadając, mówił do nich znowu w podobieństwach tymi słowy: Podobne jest Królestwo Niebios do pewnego króla, który sprawił wesele swemu synowi. I posłał swe sługi, aby wezwali zaproszonych na wesele, ale ci nie chcieli przyjść. Znowu posłał inne sługi, mówiąc: powiedzcie zaproszonym, oto ucztę moją przygotowałem. Woły moje i bydło tuczne pobito. I wszystko jest gotowe, pójdźcie na wesele. Ale oni, nie dbając o to, odeszli. Jeden do własnej roli, drugi do własnego handlu, a pozostali, pochwyciwszy jego sługi, znieważyli i pozabijali ich. I rozgniewał się król, a wysławszy swe wojska, wytracił owych morderców i miasto ich spalił. Wtedy rzecze sługom swoim: wesele wprawdzie jest gotowe, ale zaproszeni nie byli godni. Idźcie przeto na rozstajne drogi, a kogokolwiek spotkacie, zaproście na wesele. Słudzy ci wyszli na drogi, sprowadzili wszystkich, których napotkali, złych i dobrych, i sala weselna napełniła się gośćmi. A gdy wszedł król, aby przypatrzeć się gościom, ujrzał tam człowieka nieodzianego w szatę weselną i rzecze do niego: przyjacielu, jak wszedłeś tutaj, nie mając szaty weselnej? A on oniemiał. Wtedy rzekł król sługom: zwiążcie mu nogi i ręce i wyrzućcie go do ciemności zewnętrznej, tam będzie płacz i zgrzytanie zębów, albowiem wielu jest wezwanych, ale mało wybranych. Dzisiaj więc przyjrzymy się tej przypowieści o szacie weselnej. Oczywiście w tej treści swojej ona mówi o wielu innych rzeczach, nie tylko o szacie. Jest to taka panorama historii Izraela, ale widzimy, że wykracza ona daleko poza to. Jezus opowiedział ją w świątyni, w dzień po swoim triumfalnym wjeździe do Jerozolimy. Stanowi ona jeden z ostatnich apeli do odstępczego narodu, aby pokutowali i przyjęli Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela. Więc co mamy w tej przypowieści? Kim jest król? Król oczywiście reprezentuje Boga Ojca. W trakcie naszego studium stanie się to bardzo jasne. I ten król sprawił wesele swojemu synowi. A synem jest nie kto inny jak Jezus. Tak, Jezus Chrystus. I oczywiście, jeżeli masz mieć wesele, musisz mieć gości na weselu. Musisz wysłać zaproszenia. Więc w wierszu trzecim znajdujemy zaproszenie do gości na wesele. Król posyła swoje sługi.
Kim są te sługi? Kim są słudzy, którzy zostali wysłani przez Boga Ojca, żeby wyprawić wesele Jego Syna? Wierzę, że odpowiedź na to pytanie jest trojaka. Po pierwsze, przeczytajmy o pierwszej z tych osób, która została posłana, aby zaprosić tych ludzi na wesele. Ewangelia Jana, rozdział 1, wersety 6 i 7. Wystąpił człowiek posłany od Boga, który nazywał się Jan. Ten przyszedł na świadectwo, by zaświadczył o światłości, by wszyscy przezeń uwierzyli. Więc kto był tym pierwszym sługą posłanym, aby zaprosić ludzi na wesele? Jan Chrzciciel. Ale była też druga grupa. Zwróćcie uwagę na Ewangelię Mateusza, rozdział 10, wiersz 5-7. To jest mowa oczywiście o 12 apostołach. Tych 12 posłał Jezus. I znowu jest to samo kluczowe słowo, co w przypadku Jana Chrzciciela, posłać. To samo słowo to było w przypowieści. Rozkazując im i mówiąc, na drogę pogan, tu krótka wzmianka, droga, to greckie słowo, które jest tu użyte, które jest później tłumaczone w przypowieści jako rozstajne drogi. Identyczne greckie słowo. Trzeba o tym pamiętać. Na drogę pogan nie wkraczajcie, do miasta Samarytan nie wchodźcie. Tak więc słowo droga oznacza nawiązanie do kogo? Do pogan. Do pogan. Zostało to przetłumaczone w przypowieści jako rozstajne drogi. Ale raczej idźcie do owiec, które zginęły z domu Izraela, a idąc głoście wieść, przybliżyło się Królestwo Niebios. Czyli jaka druga grupa została posłana, aby zapraszać ludzi na wesele? 12 uczniów. Ale była jeszcze inna grupa. Ewangelia Łukasza 10:1. A potem wyznaczył Pan innych, 72, i rozesłał ich, czyli posłał po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam zamierzał się udać. Zatem ci, którzy zostali wezwani, aby zaprosić szczególnie Żydów na wesele, byli to najpierw Jan Chrzciciel, potem 12 uczniów i grupa 72, czy też 70 według innych przekładów, aby wezwać Żydów, aby przygotowali się do wesela Syna, czyli Jezusa Chrystusa. Ale Biblia mówi, że odrzucili poselstwo. Więc co zrobił Bóg? Werset 4 mówi, że król posłał inne sługi i kazał im powiedzieć tym zaproszonym, że woły i tuczne zwierzęta zostały zabite. To też jest symbol, prawda? Co jest reprezentowane w tej przypowieści przez zabicie tucznych zwierząt i wołów? Czy to może wskazywać na ofiary, jakie były składane w świątyni w Starym Testamencie? Na co one wskazywały? Na ofiarę Chrystusa, prawda? Więc w tym miejscu przypowieści Jezus już umarł, już został ofiarowany. Zwróćcie uwagę na to, co jest, znacie ten werset, Izajasza 53:7. Znęcano się nad nim, lecz on znosił to w pokorze, nie otworzył swoich ust. Jak jagnię na rzeź prowadzone, jak owca przed tymi, którzy ją strzygą, zamilkł, nie otworzył swoich ust. Gdy więc przypowieść mówi, że woły i tuczne zwierzęta są zabite, albo że zostały zabite, wszystko jest gotowe, to odnosi się do czegoś, co ma miejsce już po śmierci Chrystusa. Czy Bóg wysyłał dodatkowych posłańców po śmierci Jezusa na krzyżu? No z pewnością tak, według tej przypowieści.
Jak zareagowali na to poselstwo, które zostało wysłane po raz drugi do tej samej grupy, do narodu żydowskiego? Co mówi werset 5? Że nie dbali o to, zlekceważyli to i odeszli. Innymi słowy, niektórzy z nich po prostu zignorowali zaproszenie i zajęli się swoimi sprawami. Jeden do roli, jeden do handlu. Nie dbali o to. Ale inni jednak się temu bardzo wyraźnie sprzeciwili. Wiersz 6 mówi, że ci ludzie, pochwyciwszy jego sługi, znieważyli i pozabijali ich. I to już się dzieje po śmierci Jezusa, ponieważ tuczne zwierzęta i woły zostały zabite w tym momencie, gdy dodatkowi posłańcy są wysyłani. Jezus mówi w Ewangelii Łukasza 11:49: dlatego też i mądrość Boża powiedziała, poślę do nich proroków i apostołów, a z nich niektórych będą zabijać i prześladować. Będą zabijać i prześladować. Czyli czas przyszły. Jezus mówi o tym, co będzie po Jego śmierci. Czy Jezus posyłał proroków i apostołów do narodu żydowskiego po swojej śmierci? Tak, więc tu jest mowa o posłańcach, którzy byli posłani do Izraela po śmierci Jezusa Chrystusa. Czyli zobaczcie, jakie mamy do tej pory etapy. Pierwszy, posłańcy przed śmiercią Jezusa. Drugi, śmierć Jezusa. Trzy, posłańcy po śmierci Jezusa. Jasne? Ale co zrobili ci, którzy otrzymali kolejne zaproszenie? No Biblia mówi, jak czytaliśmy, że odrzucili poselstwo, odrzucili posłańców. Inni zlekceważyli, inni pozabijali sługi. Więc co wtedy zrobił król? Wiersz 7 mówi, że się rozgniewał. Wysłał wojska i spalił miasto morderców. Jakie jest wydarzenie tu opisane? Zniszczenie Jerozolimy w roku 70. Ewangelia Łukasza, rozdział 19, wersety od 41 do 44. Jest mowa o Jezusie. Gdy widzi Jerozolimę, a gdy się przybliżył, ujrzawszy miasto, zapłakał nad nim, mówiąc: gdybyś i ty poznało w tym to dniu, co służy ku pokojowi, lecz teraz zakryte to jest przed oczyma twymi, gdyż przyjdą na ciebie dni, że twoi nieprzyjaciele usypią wał wokół ciebie i otoczą i ścisną cię zewsząd i zrównają cię z ziemią i dzieci twoje w murach twoich wytępią i nie pozostawią z ciebie kamienia na kamieniu. I teraz jest podany powód. Dlatego, żeś nie poznało czasu nawiedzenia swego. Widzimy zatem taką chronologiczną sekwencję w tej przypowieści. Rozpoczyna się od Jana Chrzciciela, apostołów i 70. Nadal trwa wraz ze śmiercią Chrystusa. Potem mamy dodatkowych posłańców, którzy są wysłani, prorocy, apostołowie, diakoni, którzy ponownie przekazują poselstwo tej samej grupie, które było przedstawione najpierw, ale oni odrzucają to poselstwo. I prowadzi nas to do zniszczenia Jerozolimy w roku 70. Co wtedy robi Bóg? W wersecie 8 stwierdził, że co prawda wesele jest gotowe, ale zaproszeni nie byli godni. To jest bardzo ważne słowo, godni.
Spójrzmy na to słowo godni, żeby zobaczyć, do kogo najpierw wysłano to poselstwo. Już czytaliśmy w Mateusza 10 rozdziale, że Jezus posłał uczniów, powiedział im: nie wchodźcie na drogę pogan, nie wstępujcie do żadnego miasta Samarytan, ale raczej idźcie do zagubionych owiec z domu Izraela. I jak już wspomniałem, to słowo droga to rozstaje dróg, rozstajne drogi w przypowieści. Zatem to się odnosi do pogan. Do kogo zostało wysłane pierwsze zaproszenie? Dwa pierwsze zaproszenia. Do zagubionych owiec z domu Izraela. Nie do pogan, nie do Samarytan. I teraz zauważcie. Znowu wracamy do Mateusza 10 rozdziału. Od 11 do 15. Jezus mówi uczniom tak. A do któregokolwiek miasta lub wioski wejdziecie, dowiadujcie się, kto jest w nim jaki? Godzien. I tam pozostańcie aż do swojego odejścia. A wchodząc w dom, pozdrówcie go. A jeśli to dom godzien, niech stąpi nań pokój wasz, a gdyby nie był godzien, niech pokój wasz wróci do was. I gdyby kto was nie przyjął, nie słuchał słów waszych, wychodząc z domu lub z miasta onego, strząśnijcie proch z nóg swoich. Zaprawdę powiadam wam, lżej będzie w dzień sądu ziemi sodomskiej i gomorskiej niż temu miastu. Bardzo mocne poselstwo. Ale zauważyliście, że jest tu słowo godzien lub godny. Ci, którym najpierw przekazano to poselstwo według przypowieści, jak mówi król, że nie byli godni. I tu w 10 rozdziale Mateusza czytamy, że ci, którzy nie byli godni, to były te zagubione owce z domu Izraela. To jest trochę frustrujące, nie? Zaproszenie wysłane, nie ma komu przyjść. Więc przechodzimy do wersetu 9. Bóg wysłał dwa zaproszenia, nikt nie odpowiedział, nikt nie chciał przyjść, więc Bóg wysyła kolejne zaproszenie. Wysyła zaproszenie do wszystkich. Na rozstajne drogi. Co to więc znaczy idźcie na rozstajne drogi? Do kogo macie iść? Do pogan. Więc teraz zaproszenie Ewangelii idzie do pogan. Idzie do każdego narodu, plemienia, języka i ludu. Ponieważ pierwsze dwa zaproszenia zostały odrzucone, poselstwo idzie do pogan, idzie na rozstaje dróg. I w wersecie 10 słudzy sprowadzili wszystkich, których napotkali, złych i dobrych, aż sala weselna napełniła się gośćmi. Tak jak w powieści, o której już kiedyś mówiliśmy, o połowie ryb. Łódź napełniła się też rybami. I były ryby dobre i złe. I tu sala weselna też jest pełna gości. I też byli i dobrzy, i źli. Trzeba by rozejrzeć się, którzy są jacy. Czy wesele już się odbyło? W tym momencie przypowieści nie. Dopiero gromadzą się goście.
Wesele nie ma miejsca wtedy, gdy poganie są gromadzeni. Gdy ludzie z każdego narodu, plemienia, języka i ludu są gromadzeni na sali weselnej. Nie, nie. Wesele jeszcze się nie odbyło. I tak jak mówiłem, tak jak w łodzi rybackiej były dobre i złe ryby, tak i na sali weselnej byli źli i dobrzy goście. I aby ustalić, kto jest dobry, a kto zły, musi mieć miejsce sąd. Aby oddzielić dobrych od złych. I teraz właśnie dochodzimy do tej krytycznej części przypowieści o królu i weselu. Wiersz 11 mówi, że do sali wszedł król, aby przypatrzeć się gościom. I to słowo przypatrzeć się nie oznacza po grecku po prostu, nie wiem, zobaczyć, patrzeć. Oznacza ono patrzeć regularnie, intensywnie, dokładnie, przewlekle, zdumiewając się, rozmyślając, obserwując. Takie jest znaczenie według leksykonów języka greckiego. Więc nie było to na zasadzie tylko się rozejrzę. Nie, to znaczy, że on miał taką intensywną, dokładną, przewlekłą, zdumioną, rozmyślną i pojętną obserwację. Komu on się miał przypatrzeć? Gościom. Liczba mnoga. Zatem czy wszyscy goście zostali sprawdzeni? Wszyscy. Liczba mnoga. Wszystkim gościom się przyjrzał. Z całą z pewnością tak. Wszyscy zostali sprawdzeni. Ale gdy sprawdza salę, sprawdza gości, widzi jedną osobę, która jest tam obecna, która nie ma na sobie szaty. Jest to specjalna szata weselna, którą król posłał gościom, bo tak był zwyczaj w tamtych czasach. Król posyłał gościom szatę, w której mieli przyjść na wesele, ale ten człowiek jej nie założył. Zatem znieważył króla, przychodząc w swoich własnych szatach. I co reprezentuje ta szata? Ta szata, którą dał mu król, a on jej nie miał. Oczywiście wiemy, jaka jest odpowiedź. Każdy z nas zaraz tu odpowie, że ta szata reprezentuje szatę sprawiedliwości Chrystusa, która okrywa naszą nagość grzechu. Kiedy przychodzimy z wiarą i żałujemy za nasz grzech, wyznajemy nasz grzech, jesteśmy ochrzczeni, to Jezus nie tylko przypisuje nam swoje życie, ale nasza wiara jest taką wiarą, która zmienia życie. To jest wiara, która działa, prawda? A uczynki pokazują, czy wiara jest autentyczna, czy nie. Zwróćcie teraz uwagę na komentarz Ellen White z książki Przypowieści Chrystusa, strona 201. Badanie przez króla gości zebranych na uczcie jest sceną sądu. Gośćmi na uczcie Ewangelii są ci, którzy służą Bogu. Ich imiona są zapisane w Księdze Żywota, ale nie wszyscy chrześcijanie są prawdziwymi uczniami Jezusa. Nim zostanie rozdana nagroda, musi zapaść decyzja, kto godzien jest mieć udział w dziedzictwie sprawiedliwych. I nastąpi to, zanim Jezus przyjdzie na obłokach niebieskich, bowiem gdy przyjdzie, rozda nagrodę każdemu według jego uczynku. I to oczywiste, że jeżeli Jezus przynosi swoją nagrodę, to ta nagroda musiała zostać wcześniej ustalona na sądzie.
W drugim liście do Koryntian 5:10 jest napisane, że wszyscy musimy stawić się przed sędziowskim tronem Chrystusa, aby zdać rachunek za to, co zrobiliśmy w ciele. Czyli co jest sądzone? Nasze uczynki. Mateusza 12:34 Jezus mówi: według Twoich słów będziesz usprawiedliwiony i według Twoich słów będziesz potępiony. Słowa i uczynki. W Księdze Koheleta 12:14 jest powiedziane, że nie tylko nasze uczynki, ale nawet nasze tajne rzeczy. Mówi, że Bóg ujawni każdą tajną rzecz. I w Apokalipsie 22 rozdział 12 wiersz jest powiedziane, że Jezus przychodzi, aby nagrodzić wszystkich według jego lub jej czego? Uczynków. Innymi słowy, uczynki ujawniają, czy naprawdę mamy szatę Chrystusowej sprawiedliwości. Ponieważ gdy mamy Jego szatę sprawiedliwości, to nasze życie się zmieni. Przypowieści Chrystusa, strona 201. Sąd śledczy odbywa się w niebie w czasie, gdy ludzie żyją jeszcze na ziemi. Bóg bada życie każdego, kto twierdzi, że jest naśladowcą Chrystusa na podstawie sprawozdań zapisanych w księgach niebieskich i osądzi jego los na wieki. Nasze charaktery ujawniają się przez to, co robimy. Uczynki pokazują, czy wiara jest autentyczna. Ja na przykład wiem, że nie jestem doskonały. Daleko mi do tego. Wszyscy zmagamy się z grzechem. Ale dopóki pokutujemy i mówimy: Panie, walczę z tym grzechem, daj mi zwycięstwo nad tym grzechem i nienawidzimy grzechu, Jezus nas nie opuszcza. On da nam zwycięstwo nad grzechem. Zobaczcie, co jeszcze mówi Ellen White. Tym razem to będzie z drugiego tomu wybranych poselstw, strona 359. To, czego Bóg wymagał od Adama przed jego upadkiem, to doskonałe posłuszeństwo wobec jego prawa. Obecnie Bóg wymaga tego, czego wymagał od Adama. Doskonałego posłuszeństwa, sprawiedliwości bez skazy, bez niedociągnięcia w jego oczach. Niech nam Bóg pomoże okazać Mu wszystko, czego wymaga Jego prawo. Nie możemy tego zrobić bez tej wiary, która wprowadza sprawiedliwość Chrystusa w naszą codzienną praktykę. Czyli nie jesteśmy zbawieni z uczynków. Uczynki pokazują, że mamy działającą w nas wiarę. Widzicie, szata Chrystusowej sprawiedliwości to Jego przypisana sprawiedliwość, ale gdy naprawdę mamy Jego szatę z przypisaną sprawiedliwością, to nasze życie to ujawni, ponieważ Jego udzielona sprawiedliwość zostanie ujawniona w naszym życiu. To takie dwa terminy dziwne. Przypisana sprawiedliwość, udzielona sprawiedliwość. Jaka jest między nimi różnica? Może przeczytam wypowiedź z Ellen White z książki Poselstwo do młodzieży, strona 28. Oczywiście te słowa są dla wszystkich, nie tylko dla młodzieży. Słuchajcie. Sprawiedliwość, przez którą jesteśmy usprawiedliwieni, jest przypisana, a sprawiedliwość, przez którą jesteśmy uświęceni, jest udzielona. Pierwsza jest naszym tytułem do nieba, a druga jest naszym przygotowaniem do nieba. Lub dosłowniej naszym dopasowaniem do nieba. To już jest moje tłumaczenie. Którego z nich potrzebujemy bardziej?
Której? Przypisanej czy udzielonej? Obydwu. Potrzebujemy zarówno przypisanej, jak i udzielonej. Te dwa wymiary sprawiedliwości można odróżnić, ale nie można ich rozdzielić. Tak jak nie można oddzielić źródła od strumienia. Gdy Pan prowadzi nas do pokuty, gdy wyznajemy nasz grzech, gdy ufamy Chrystusowi, gdy wierzymy w Niego i ta wiara jest dynamiczna i aktywna i zostajemy ochrzczeni, to Jezus bierze swoje życie, swoją śmierć i zalicza je na nasze konto. I Bóg patrzy na nas tak, jakbyśmy nigdy nie zgrzeszyli. Jesteśmy przyjęci w umiłowanym. I to jest przypisana sprawiedliwość Chrystusa. Ale musimy pamiętać również o udzielonej sprawiedliwości Jezusa Chrystusa, która wypływa z doświadczenia posiadania przypisanej sprawiedliwości Jezusa. Widzicie, Jezus nie tylko chciał żyć dla nas, ale Jezus także chce żyć w nas. Jezus nie tylko chce, abyśmy byli w Nim, On chce być w nas. Przeczytajmy to Apokalipsy, 19 rozdział 6-8. To jest mowa o tych, którzy ostatecznie znajdą się w Królestwie, śpiewając Bogu, uwielbiając Go. Jest napisane: i usłyszałem jakby głos licznego tłumu, jakby szum wielu wód, jakby huk potężnych grzmotów, które mówiły: Alleluja, oto Pan, Bóg nasz Wszechmogący objął panowanie. Weselmy się i radujmy, oddajmy Mu chwałę, gdyż nastało wesele baranka i oblubienica Jego przygotowała się. Dano jej przyoblec się w czysty, lśniący bisior, a bisior oznacza sprawiedliwe uczynki świętych. Interesujące. Co to jest czysty bisior? Sprawiedliwe uczynki kogo? Świętych. Ale zobaczcie, że świętym dano tę szatę. Zatem nie chodzi o to, że sprawiedliwe uczynki są nasze. To Jezus działa i żyje przez nas. Nadal to jest Jego sprawiedliwość. To nie jest nasza sprawiedliwość, bo my nie mamy żadnej sprawiedliwości. Czy to przypisanej, czy udzielonej. Apostoł Paweł wyraził to mówiąc: nie żyję już ja, ale żyje we mnie Jezus Chrystus. Galacjan 2:20. Jeśli więc żyje we mnie Chrystus, to dla kogo jest chwała? Nie dla mnie. Chwała jest dla Jezusa, który żyje we mnie swoim życiem. Tak więc, gdy wrócimy do tej przypowieści, to ten człowiek znajduje się na sali weselnej bez szaty. I jak sądzicie, czy jest tu mowa o czymś, co dzieje się po przyjściu Jezusa? Czy rzeczywiście myślicie, że po przyjściu Jezusa będzie tak, że lud Boży będzie zgromadzony w niebie i przyjdzie Jezus i powie: a jak ty się tu dostałeś? A co ty tu robisz? No oczywiście, że nie. Kiedy Jezus przyjdzie, to zabierze do domu tylko Jego wierne dzieci. Oznacza to, że w przypowieści sprawdzanie gości odbywa się przed przyjściem Jezusa. I odbywa się w niebie, podczas gdy goście są gdzie? Na ziemi. Odbywa się to poprzez badanie ksiąg, rejestru naszego życia. Tak? Zasiadł sąd, otworzono księgi. Tam jest zapisane nasze życie.
Zatem na sądzie, gdy Bóg wezwie mnie przed tron sędziowski, otwiera księgi, które mają dokładne odwzorowanie mojej osoby. Więc jestem zatem w księgach, w którym jestem w formie zapisu, ale nie ma mnie tam osobiście. Tak więc ten człowiek był rzeczywiście zapisany w Księdze Życia. Uznawał Jezusa za swojego Zbawiciela, bo w końcu był na sali weselnej, prawda? Ale kiedy zostaną zbadane zapiski jego życia, to okaże się, że jego wiara była fałszywa. Że jego pokuta nie była szczera. Że jego wyznanie grzechu to były krokodyle łzy. Tak więc jeszcze raz, czy wesele odbywa się zanim wszyscy goście znajdą się w sali weselnej? Zdecydowanie nie. A czy sąd ostateczny ma miejsce, gdy wszyscy są w sali weselnej? Tak. Zdecydowanie. Sąd kończy się sądem nad żywymi. A potem już mamy Jezusa zaślubiającego ludzkość. To właśnie reprezentuje wesele. To wtedy Jezus przejmuje swoje królestwo, ponieważ jego królestwo jest już gotowe. Wszyscy są sprawdzeni. Innymi słowy, on już wie, kto jest, kim są poddani jego królestwa. I teraz on może już poślubić ludzkość, ponieważ wszyscy jego poddani zostali zebrani razem w sali weselnej. Wszyscy mają na sobie szatę jego sprawiedliwości. I zwróćcie uwagę, co mówi werset 12, co mówi król. I rzecze do niego przyjacielu. Zauważcie, on nie mówi do niego ty draniu. Powiedział przyjacielu. Przyjacielu. On nie jest złośliwy. On miał z nim jakieś relacje, ale coś poszło nie tak. Przyjacielu, jak wszedłeś tutaj, nie mając szaty weselnej? A on oniemiał. Czy zakradł się do nieba? Nie. Czy jest na ziemi, kiedy to się dzieje? Tak. Ale jego zapiski, rejestr jego życia jest badany gdzie? W niebie. I czy to jest sąd śledczy przed drugim przyjściem Jezusa? Zdecydowanie tak. I tylko wtedy, gdy wszyscy goście zostaną zbadani, wtedy Jezus będzie mógł poślubić Jego królestwo, ponieważ Jego królestwo będzie kompletne. Jak zareagował ten człowiek? Szukał wymówek? Wiecie, możemy się teraz usprawiedliwiać za wady naszego charakteru, ale w dniu sądu już nie. On nie miał nic do powiedzenia, bo wiedział, że jego sprawa jest przegrana. Dłuższy komentarz z przypowieści Chrystusa, strona 205. To będzie ostatni komentarz z Ellen White, jaki przeczytam. Wielu nazywających siebie chrześcijanami to tylko nauczyciele dobrych obyczajów. Nie przyjęli oni daru, który jedynie może uzdolnić do oddawania czci Chrystusowi przez zapoznanie świata z Nim. Nie są czynicielami słowa. Działanie Ducha Świętego jest im obce. Zasady odróżniające tych, którzy są jedno z Chrystusem, od tych, którzy są jedno ze światem, są niezauważalne.
Uznający siebie za naśladowców Chrystusa chrześcijanie nie są już ludem wybranym i odłączonym. Linia graniczna zatarła się. Naśladują świat, idą za jego obyczajami i zwyczajami, za jego egoizmem. Kościół zrównał się ze światem w przestępowaniu przykazań, podczas gdy w zborze powinni byli znaleźć się ludzie ze świata, którzy są posłuszni przykazaniom. Wszyscy oczekują zbawienia przez śmierć Jezusa, a jednak wzdrygają się prowadzić życie poświęcenia i wyrzeczenia. Chwalą bogactwo łaski, a okrywają się własną sprawiedliwością, mając nadzieję, że przykryje ona usterki w charakterze. W dniu pańskim wysiłki tego rodzaju pójdą na marne. Czyli zobaczcie, jakaś osoba może być zapisana w Księdze Życia, ta osoba może uzyskać przebaczenie, a potem Bóg może odwołać to, co uczynił podczas sądu. Zgadza się? I dlaczego tak? Bo nie wierzymy w zasadę raz zbawiony, na zawsze zbawiony. Nasze uczynki muszą odzwierciedlać naszą wiarę. Nie oznacza to, że nasze uczynki nas zbawiają, ale one pokazują, że jesteśmy zbawieni. Nasze uczynki nie są żadną zasługą. Bo tak naprawdę to Jezus żyje w nas. Sprawiedliwość udzielona również jest sprawiedliwością Chrystusa. To On żyje w nas. Jestem ukrzyżowany z Chrystusem. Nie ja żyję, ale Jezus żyje we mnie. Więc nadal to jest Jego sprawiedliwość. Kiedy mam Jego sprawiedliwość i naprawdę ją mam i rozumiem ten duży dług, który On mi przebaczył, to będzie dla mnie rozkoszą żyć tak, jak On żyje, odzwierciedlać Jego charakter. I wracając do tej przypowieści o szacie weselnej, człowiek, który nie miał szaty, co się z nim stało? Król nakazał swoim sługom, czyli aniołom, aby go związali, wrzucili go do ciemności zewnętrznych. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Język, który często powtarza się w przypowieściach Chrystusa odnośnie ludzi, którzy zostali jakby usunięci, odsunięci od zbawienia. Czy sąd zatem ma miejsce przed powtórnym przyjściem Chrystusa? Tak. Czy dzieje się to w niebie? Tak. Czy wszyscy są sprawdzani? Tak. I co takiego jest sprawdzane? Czy mamy co? Szatę. A ta szata jest przypisaną sprawiedliwością Chrystusa, która ujawnia się w naszym życiu, w naszym charakterze. Tak? Czy Jezus będzie miał taki lud, który będzie miał szatę w momencie Jego przyjścia, który będzie miał Jego charakter? Tak. I dlatego właśnie ostatnie zdanie w tej przypowieści mówi, że choć wielu jest wezwanych, to mało jest wybranych. Wybrani to ci, którzy odpowiedzieli na wezwanie przyjęciem pełnej szaty sprawiedliwości Jezusa. Dlatego właśnie ostatni tekst na dzisiaj. Apokalipsy 17:14. Tam jest mowa o bezbożnych królach, którzy będą usiłowali zabić lud Boży, ale zwróćcie uwagę, że będą tacy, którzy będą z Jezusem, którzy przyjmą to zaproszenie. Cytuję: będą oni walczyć z barankiem, czyli ci królowie, lecz baranek zwycięży ich, bo jest Panem Panów i Królem Królów, a z nim ci, którzy są powołani i wybrani oraz wierni. Nie tylko wybrani, ale także powołani i wybrani. Są powołani i wybrani i okazuje się, że są wierni Chrystusowi.
Wybranych jest o wiele mniej w porównaniu do wszystkich wezwanych. Ale czy nie chcemy znaleźć się w tej grupie? Nadszedł czas, abyśmy błagali Pana, aby pomógł nam wieść życie godne naszego powołania, aby nie okazało się, że nie mamy na sobie Jego szaty. To jest czas, abyśmy teraz powstali do modlitwy. Wszechmogący dobry Boże, dziękujemy Ci za tą wspaniałą przypowieść, za tą lekcję, w której ukazujesz nam, że chcesz, abyśmy byli okryci całkowicie szatą sprawiedliwości Chrystusa. Udziel nam, proszę, tej szaty i pozwól nam chodzić w niej tak, abyśmy nie przynosili Tobie wstydu. Aby nasze uczynki odzwierciedlały to, że mieszka w nas Chrystus. I abyśmy mogli ogłosić temu światu, że już wkrótce Chrystus powróci. Wierzymy, że to może się dokonać jedynie w Twojej mocy. Ale my jesteśmy gotowi do tego i pragniemy przynajmniej być gotowi. Bo jeśli nie, to przygotuj nas, wzmocnij, abyśmy naprawdę mogli być do tego gotowi. Abyśmy mogli być gotowi do tego, by zwiastować temu światu, że Chrystus wkrótce przychodzi, że musimy mieć tę szatę, ale że możemy ją od Ciebie uzyskać za darmo, kosztem Twojego wielkiego poświęcenia. Dziękujemy Ci za wysłuchanie tej modlitwy i dziękujemy Tobie za wszystko, czego dokonałeś już dla naszego zbawienia i w naszym życiu. Chwała Tobie niech będzie w imieniu Jezusa. Amen.